Cześć, ja nazywam się Wojciech Olejnik, a to jest myślącepieniądze.pl, gdzie uczymy się, w jaki sposób efektywnie zarządzać pieniędzmi, a także spełniać swoje marzenia. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o inteligencji finansowej. Podam Ci takich 9 punktów, które sprawią, że Twoje finanse będą bardziej zaopiekowane, żebyś świadomie do nich podchodził i być może o tych zasadach nigdy nie dowiedziałeś się, nie nauczyłeś się w szkole, więc pora nadrobić zaległości i ja Ci w tym wszystkim pomogę. I tak jedziemy z punktem pierwszym. I punkt pierwszy na naszej liście to matematyka. Pamiętaj, że finanse to jest matematyka. Dzisiaj finanse stały się przedmiotem takiej religijności, można by to nazwać. Czyli wiesz, afirmujemy, manifestujemy, żeby one się zmaterializowały, przyciągnęły jakieś do nas. Nie, finanse to czysta matematyka. I być może miałeś problemy właśnie w szkole z matematyką, w szkole, w liceum, na studiach, gdziekolwiek. Była ta matematyka w jakiś sposób problematyczna. Ale tutaj właśnie, jeżeli nie ogarniesz sobie tego tematu, będzie Ci bardzo ciężko, ponieważ popatrzcie, takie proste działania jak mnożenie, dodawanie, odejmowanie, dzielenie, wiedzieć jak, co sobie dodać, czy mi się to opłaca, czy nie. Dodatkowo dochodzą procenty, które bardzo często, jak zauważysz wchodząc w świat finansów, bardzo często się pojawiają, bo jeżeli masz do zapłaty jakiś podatek, no to on jest wyrażany w procentach. Jeżeli masz jakąś inwestycję, no to znowu ona jest wyrażana w procentach. Więc ja mogę sobie na szybko, wiesz, przeliczyć w głowie, ok, to jest 10%, to mi daj taki zysk, czy mi się to opłaca, czy nie. A jak nie masz takich umiejętności, to ciężko Ci będzie tutaj dobrze funkcjonować i podejmować dobre, szybkie decyzje. Kolejna sprawa to pamiętaj, że pieniądze to jest wartość. To nie jest tak, że ktoś sobie wymyślił, że dany przedmiot kosztuje x złotych, tylko to jest jakaś wartość, która jest umowna. Jak to rozumieć? Popatrzcie, jeżeli mam na przykład 1 000 000 złotych, to mogę za ten 1 000 000 złotych kupić dom, mogę kupić jacht, mogę kupić samochód, cokolwiek. I dalej będzie to ten sam 1 000 000 złotych, tylko przedstawiał różne wartości. Tak samo na przykład, jeżeli ja kupię kurs, który będzie kosztował na przykład 5000 złotych, no to tobie by się mogło wydawać, kurczę, 5000 złotych, dużo kasy. Ale jeżeli ja na przykład powiem Ci, że dzięki temu kursowi ja zdobędę wiedzę, która na przykład pomoże mi zarobić 5, 10, 50 razy tyle, no to te już 5000 nie patrzę właśnie przez pryzmat ceny, tylko przez pryzmat wartości, jaką wnosi w moje życie. Więc patrzę, że po prostu pieniądze to czysta matematyka i wartości. I ostatnia rzecz to liczenie dni, miesięcy, lat. Tutaj musisz wiedzieć właśnie w długim terminie, jak te finanse będą na mnie wpływały, ile ja zarobię, ile będę mógł z tego oszczędzić. Czy na przykład wiesz, jeżeli chcę kupić jakiś przedmiot, Ile ja będę na niego musiał pracować, żeby faktycznie móc sobie go kupić bez zbędnych kredytów, wydatków, czy faktycznie mnie na niego dzisiaj stać? Więc przelicz to, ile to wynosi w długiej perspektywie. Bo jeżeli sobie tak uprościmy, to każdy z nas przez całe swoje życie, jeżeli pracuje 30-40 lat, to na swoim koncie zbierze miliony złotych. Dosłownie, każdy z nas w swoim życiu zarobi milion, dwa. I teraz pytanie jest, co z tymi pieniędzmi zrobisz? Ile z tych pieniędzy będziesz umiał zachować, a ile właśnie wydasz? Więc to są takie umiejętności czysto matematyczne, przeliczenia sobie, przekalkulowania. I tutaj właśnie patrzenia w długim terminie, o czym jeszcze będę za chwilę mówił, ale popatrz się, jeżeli ja na przykład dzwonię do klienta, ponieważ pojawił się nowy partner jako ubezpieczyciel i jestem w stanie obniżyć mu jego ubezpieczenie o 10 zł. No okej, ale sobie pomyślisz, Wojtek, 10 zł miesięcznie, co mi to da? Okej, tylko widzisz, tylko ty tak myślisz, że 10 zł miesięcznie to jest mało. Ale jeżeli ja przedstawiłem mu, że te 10 zł, które tak naprawdę dzisiaj nic go nie będzie kosztowała, zmiana po prostu ubezpieczyciela, w długiej perspektywie zaoszczędzi mu 6-7 tysięcy złotych w przeliczeniu. Zgadza się? Więc znowu odnosząc do tego, co wcześniej powiedziałem, że my przez całe życie zarobimy na przykład milion złotych, więc tutaj zobacz, będziesz miał kolejną właśnie taką kupkę pieniędzy, którą będziesz mógł zaoszczędzić. Bo patrz się zawsze na wszystkie swoje wydatki, że w długim terminie, dlatego mówię Ci o liczeniu właśnie miesięcy, lat, w długim terminie małe sumy będą robiły ogromną różnicę. Kolejna sprawa to księgowość i podatki. Słuchaj, tutaj dzisiaj straszy nam się, wiesz, inflacją, że duża, że Twoje oszczędności topnieją. A wiesz, co tak naprawdę powoduje, że Ty masz mniej pieniędzy w kieszeni? To nie właśnie ta wysoka inflacja, to podatki. Połowę swoich pieniędzy, które zarobisz, oddajesz do państwa, więc pracujesz przez pół roku na to, żeby zapłacić różnego rodzaju, wiesz, daniny, opłaty i tak dalej. I jeżeli Ty umiesz sobie zoptymalizować i teraz, nieważne właśnie, czy Ty pracujesz na etacie, czy jesteś przedsiębiorcą, bo w tym drugim przypadku być może będzie Ci łatwiej, ale nawet na etacie, jeżeli wiesz, jak to wygląda, umiesz się dogadać ze swoim pracodawcą, wiedzieć, jak sobie poukładać umowy, że mnie tyle kosztują podatki, to tym bardziej będziesz chciał to w stanie zrobić, bo wiesz, że podatki zjadają Twoje oszczędności. Dla przykładu, popatrz się, jeżeli powiedzmy zarabiasz dzisiaj na przykład 3-4 tysiące, to tak mocno upraszczając, prawie drugie tyle pracodawca musi zapłacić różnego rodzaju opodatkowań, różnego rodzaju, wiesz, danin, opłat i tak dalej, żeby Tobie wypłacić te 3000 zł. Więc wyobraź sobie sytuację, że Ty umiesz zoptymalizować, dogadać się jakoś ze swoim pracodawcą i mógłbyś na przykład część tych pieniędzy odzyskać, bo zawrzecie jakąś umowę, która będzie korzystna dla Was obojga. Także tutaj właśnie zwróć na to uwagę. I tutaj nie chodzi znowu, żebyś Ty wiedział dokładnie, jak wyglądają przepisy, bo od tego są na przykład księgowi, doradcy podatkowi. Ja sam z takich korzystam. Ja deleguję, prowadząc swoją spółkę, właśnie księgowość, bo się na tym nie znam. Jakieś miesięczne, wiesz, deklaracje, liczenie podatków. Nie dość, że to zajmuje czas, to jest to mnóstwo przepisów, które zmieniają się czasem z dnia na dzień, więc trzeba to wszystko ogarniać. I ja w ten sposób to zlecam, ale znam podstawy, wiem, ile co kosztuje. Wiem, jaki jest podatek, ile trzeba zapłacić i znowu, tak jak w poprzednim, umiem sobie na szybko przeliczyć, to mnie tyle kosztuje, tu będę musiał jeszcze do tego policzyć, doliczyć na przykład podatek VAT, czy mi się to opłaca, czy nie, 23%, więc znowu umiejętność szybkiego. I już nie musisz tych 23, licz sobie na 20, na krótko, żeby mniej więcej się orientować, czy mi się to opłaca, czy mi się nie opłaca. A później, jak będziesz miał więcej czasu, siądziesz sobie i dokładnie rozpiszesz na kartce, przeliczysz sobie dokładnie procenty, siądziesz, jakiś arkusz kalkulacyjny i tak dalej. Więc to wszystko możesz później zrobić. Natomiast takie umiejętności szybkiego liczenia, dowiedzenia się, czy mi się to opłaca, czy ja mogę zrobić coś lepiej, to Ci pomoże zaoszczędzić Twoje pieniądze. Bo znowu, nawet jeżeli mówimy o inwestycji, to pamiętaj, że od każdej inwestycji, od każdego Twojego zysku zapłacisz 19% podatku Belki. Więc zobacz, że nawet w inwestycji jest podatek i być może o nim nie wiedziałeś. I ja mam takich właśnie z klientów, że wiesz, tu im liczę, jaki jest zysk i na końcu mówię jeszcze od tego podatek. O, to tyle tylko? No właśnie, bo on o tym nawet nie wiedział, że trzeba to wziąć pod uwagę. Więc tutaj znowu, jak będziesz wiedział, jak to zoptymalizować, jak znaleźć rozwiązanie, które Ci obniży podatek albo sprawi, że w ogóle go nie zapłacisz, no to znowu to przełoży się na ten Twój ogólny zysk. Więc warto tutaj właśnie zainteresować się tematem właśnie opodatkowania, bo to będzie generowało dużo pieniędzy w Twojej kieszeni. Kolejny, trzeci punkt na naszej liście to procent składany. Dowiedz się, czym jest procent składany i stosuj go w swoim życiu. Procent składany to zarabianie odsetek od odsetek. Jak to działa? Popatrz się, powiedzmy, że masz swoich oszczędności 10 tysięcy złotych. Jeżeli znajdziesz rozwiązanie inwestycyjne, które daje Ci 10% w skali roku, no to po roku czasu będziesz miał 1000 złotych. I w kolejnym roku, jeżeli znowu będziesz chciał zainwestować, no to nie inwestujesz już 10 tysięcy, tylko 11 tysięcy, nie? Czyli ten 1000 zysku. Więc znowu w kolejnym roku będziesz miał już zysku 1100 zł. I to będzie sumowało się przez lata, więc zauważ, że Twój kapitał będzie rosnął. I tutaj pokażę Ci taki wykres, że procent składany to nie jest, wiesz, jednolinijny, że on będzie tam jakoś szedł, tylko na początku zawsze jest ten zysk mniejszy, nie? No bo z tych powiedzmy 10 tysięcy złotych, 1000 złotych, no wydaje się niewiele. Tylko znowu, jeżeli popatrzymy się w długim terminie, no to jeżeli te odsetki będą narastały, to na początku idzie Ci słabo, a nagle wystrzeliwuje w górę po jakimś czasie, ponieważ właśnie ten procent składany zaczyna działać. Więc stosuj go właśnie w swoim życiu, myśl też długoterminowo, zawsze długoterminowo, nie patrz się na jakieś krótkie, szybkie rozwiązania, bo budowanie nie tylko właśnie finansów, ale generalnie całego swojego życia zawsze potrzebuje długiego terminu, a my dzisiaj szukamy takich, wiesz, szybkich rozwiązań, że chcemy już 1 000 000 złotych w weekend i tak dalej, nie? Żeby już nie musieć pracować i tak dalej, leżeć na Bahamach, opalać się i tak dalej. Ale to nie na tym polega, tu nie ma szybkich rozwiązań. Jeżeli faktycznie chcesz świadomie budować swój majątek, nie wpadać właśnie w różnego rodzaju właśnie naciągaczy, którzy Ci pokazują, że możesz w krótkim terminie tutaj, wiesz, tu zarobić 5, tutaj 10 tysięcy złotych, tu być może 100 tysięcy złotych, bo się okaże, że to są czyste czasem spekulacje, które nie przynoszą właśnie realnych zysków, a Ty możesz przez to stracić. Dlatego myśl właśnie długoterminowo, że jeżeli właśnie budujesz sobie majątek, że chcesz być wolnym finansowo za 10-20 lat, no to masz czas na to, żeby właśnie, jeżeli będziesz chciał wejść w jakiś rynek, na przykład akcji, no to będziesz mógł po kolei sobie czy dokupywać, zmieniać strategię, bo będziesz miał na to czas. Natomiast jeżeli będziesz szybko musiał podejmować decyzje, to czasem one nie do końca mogą być oparte o jakieś racjonalne, wiesz, myślenie i będzie powodowało to, że właśnie będziesz tracił pieniądze. A w długim terminie zawsze to Twoje na przykład inwestowanie będzie dużo bezpieczniejsze. I tak dochodzimy do punktu czwartego, czyli emocje. Tutaj bardzo powiązany też i z punktem poprzednim, ale też generalnie z finansami, bo tutaj jednym z filmów poprzednich wspominałem, nawet podawałem przykład takiej książki jak Psychologia Pieniędzy, gdzie autor pokazuje takich 20 historii właśnie na temat inwestycji, oszczędzania, że głównie one właśnie oparte są o emocje, że tutaj często finanse to właśnie nie logika, tylko emocje. Tylko teraz ważnym jest, żebyś właśnie nauczył się, jak nie podejmować właśnie swoich decyzji opartych o emocje, bo te nigdy nie będą dobre. I jak to zrobić? Przede wszystkim wiedza. Musisz wiedzieć, jak co działa, jak Ci coś pomoże, jak właśnie, czy jak te procenty działają, czy jak podatki działają, jak Twoje inwestycje, czy to jest taka, którą wybrałeś, bo ktoś Ci powiedział, czy sam właśnie przeanalizowałeś, że to jest odpowiednia. Bo teraz ta nasza świadomość taka, że Ty jesteś bardziej świadomy, to wynika z wiedzy. Im jesteś bardziej właśnie obeznany, Oczytany, śledzisz informacje na rynku, czytasz pewne artykuły, no to wtedy jesteś bardziej świadomy i podejmujesz właśnie bardziej logiczne decyzje. Zgadza się? I tutaj, jeżeli mówimy właśnie o inwestycjach, to zobacz, jeżeli wszyscy mówią o inwestycjach, to nie jest dobry moment, żeby wchodzić. Jak nagle nawet, nie wiem, pani w Żabce na kasie mówi o tym, że trzeba inwestować w akcje albo w nieruchomości, no to to nie jest dobry moment na to, żeby kupować te aktywa. A właśnie ludzie je kupują pod wpływem emocji, no bo jest ten napędzany rynek, wszyscy, to ja też. No i później praktycznie jest to przy górce, zaczyna spadać i ty sobie myślisz, kurczę, nie chcę stracić wszystkiego, to wezmę to sprzedam. No i tracisz tym sposobem swoje pieniądze, bo znowu wchodzą tu emocje i brak wiedzy. Dlatego wszystko musisz sobie poukładać, plus do tego mieć taki swój własny plan. No bo znowu, jeżeli ty pod wpływem właśnie decyzji kogoś, nie to, że ty sobie usiądziesz, przemyślisz, popatrzysz się, jakie ja mam możliwości inwestycyjne, że mogę inwestować w papiery wartościowe, w akcje, w nieruchomości. Mam tego mnóstwo do wyboru, tylko bierzesz pierwszą, lepszą, bo gdzieś przeczytałeś, zobaczyłeś jakąś reklamę, ktoś cię właśnie nakręcił emocjonalnie, że zaczniesz zarabiać, wiesz, 5000 złotych dziennie, nic nie robiąc, leżąc na Bahamach. No jeżeli tak będziesz podchodził do swoich finansów, no to nie dziw się, że będziesz je tracił. A teraz, jeżeli ty będziesz miał swój własny plan, gdzie na przykład stwierdziłeś, przeczytałeś, dowiedziałeś się, że dla mnie najlepszym inwestowaniem będzie inwestycja w nieruchomości. I teraz uczę się, czytam, jak to działa, jak to funkcjonuje i w tym kierunku podejmujesz swoje działania. Więc po pierwsze, żadne właśnie spekulacje, nikt cię na to nie naciągnie, że to jest dobra jakaś okazja, bo ty masz swój plan i chcesz inwestować w nieruchomości i żadna inna forma inwestycji cię nie interesuje, więc to po pierwsze. No i po drugie, będziesz się właśnie tego trzymał, nie? Będziesz się tego trzymał, będziesz się w tym kształcił, więc też będziesz wiedział, jak ten rynek wygląda, czy właśnie będziesz chciał kupić nieruchomość, to będziesz wiedział, czy to jest dobry moment, czy nie, bo będziesz właśnie przebywał z ekspertami, będziesz ich słuchał, być może odbędziesz jakieś szkolenia, kursy, po to właśnie, żeby dowiedzieć się tego wszystkiego, żeby nikt właśnie nie wchodził ci z butami w twoje życie, żebyś ty miał plan na swoje życie, bo pamiętaj, że jeżeli ty nie masz planu, takiego pomysłu na siebie, jak mają wyglądać właśnie moje finanse, moje zarobki, moje inwestycje, generalnie całe moje życie, to ty gwarantuję ci na 100% znajdziesz się w planie kogoś innego. A jeżeli znajdziesz się w planie kogoś innego, to pomyśl, czy ten ktoś na pewno będzie myślał o twoich planach, wartościach i marzeniach?
Kolejny piąty punkt to historie innych ludzi. Tutaj nie wynajduj koła na nowo. Nie wynajduj koła na nowo. Tutaj zostało już wszystko wynalezione. Jeżeli ty chcesz w jakiś sposób na przykład zainwestować pieniądze, nie musisz robić tego na czuja. Nie musisz robić tego na czuja, możesz posłuchać ekspertów, którzy się na tym znają i robią to od lat. Jeżeli chcesz stworzyć biznes, znowu nie rób tego na czuja. Naucz się, jak działa marketing, jak działa sprzedaż, żeby fajnie pozyskiwać klientów, żeby twój biznes wzrastał, a nie robił tak, jak ty umiesz, a często właśnie my nie umiemy, bo nie rodzimy się z takimi umiejętnościami. Czytaj biografię ludzi, gdzie właśnie dowiesz się, jak to wszystko funkcjonuje. Możesz sobie przeczytać właśnie książki typu na przykład, wiesz, Netflix, to się nigdy nie uda, gdzie masz historię tego, ile ludzie musieli przezwyciężyć, żebyś ty mógł dzisiaj oglądać Netflixa siedząc na kanapę. Ile oni musieli poświęcić i wtedy masz inną perspektywę, patrzysz, wow, co ci ludzie są w stanie poświęcić, żeby zbudować takie wspaniałe biznesy. Także czytaj biografię właśnie. Druga, odbywaj kursy jakieś, żeby właśnie dowiedzieć się, jak to wszystko funkcjonuje, czy ja w ogóle dobrze myślę. Tylko szukaj też dobrej wiedzy. Kopiuj innych ludzi. Nie bój się właśnie to, co powiedziałem, że koło już zostało wynalezione. Nie wynajduj go na nowo. Są przecież na przykład, jeżeli mówimy o inwestycjach, są na przykład takie programy, że ty naśladujesz kogoś. Widzisz, że ktoś ma efekty, ty płacisz mu na przykład tam jakąś określoną sumę za to, że możesz podglądać jego ruchy i robić te same. I dzięki temu zarabiasz pieniądze tak jak on. To jest tak proste, kochani, to jest naprawdę tak proste, a my sobie utrudniamy życie, bo nie chcemy się uczyć, nie szukamy właśnie tej wiedzy po to, żeby nasze życie stawało się lepsze. I właśnie z tym związany jest kolejny punkt, szósty, czyli wiadomości finansowe. Właśnie ta wiedza, żeby ona była dobra, żebyś nie czytał jakichś tylko, wiesz, portali typu Onet, WP, gdzie tak naprawdę te wiadomości finansowe to nawet nie wiadomo, kto to pisze. Oni piszą po to, żeby to się, wiesz, sprzedało, żebyś ty tam klikał, reklamy i tak dalej, żeby to wszystko się spinało. A nie wiesz w ogóle, jaką kto ma wiedzę. Dla nich milion, miliard, co za różnica, ma dużo zer. To tak jakbym ci powiedział, zmarło 58 milionów ludzi i sobie myślisz, wow, ale dużo, co się stało, co się wydarzyło, to więcej niż w Polsce mieszka. Tylko popatrzcie, jeżeli byłbyś właśnie oczytany, miał jakąś wiedzę, to wiedziałbyś, że po prostu 58 milionów ludzi co roku umiera na świecie. I to jest wtedy normalna sytuacja, ale jeżeli ona jest jeszcze przekazana właśnie w taki emocjonalny, nadmuchany sposób, no to tym bardziej ona na ciebie działa. Jeżeli ja ci powiem właśnie, że podatki można je ogarnąć, powiem ci na spokojnie, jak to zrobić, a w telewizji usłyszysz, podatki rosną, trzeba uciekać, coś tam. No to nagle się emocjonujesz, mówisz, kurczę, jak to działa, to nic się nie da już w tej Polsce zrobić. A jak do tego na chłodno podejdziesz, będziesz miał odpowiednią wiedzę, no to się okazuje, że da się te wszystkie problemy rozwiązać bez mniejszego wysiłku.
I teraz takimi prostymi rzeczami, które możesz na początek właśnie, to czytać sobie na przykład sprawozdania finansowe. I znowu tutaj nawet nie musisz nic płacić. Wpisujesz sobie w Google KRS i szukasz spółek, które Cię interesują i możesz sobie tam ściągnąć sprawozdania finansowe, bo spółki muszą co roku je publikować i one są publiczne. Możesz je sobie ściągnąć, przeczytać, dowiedzieć się, jak te firmy funkcjonują, na co wydają pieniądze, jaki jest dochód, jaki jest przychód. Tam możesz bardzo dużo cennych informacji z tego uzyskać i zmieniać się też perspektywa, bo się okazuje, że kurczę, ja zarabiam 3000, a firma ma 100 milionów przychodów, to jak oni to robią? To znaczy, że da się to jakoś ogarnąć. Zgadza się? Kolejny przykład. Słyszałeś pewnie o Jeffie Bezosie, twórcy Amazona, jeden z najbogatszych ludzi tego świata. I popatrzcie, w internecie możesz znaleźć jego listy, które pisał do akcjonariuszy. I znowu, to nie jest jakaś tajemna wiedza. Wpisujesz w Google listy do akcjonariuszy Jeff Bezos i pojawi ci się tysiące stron, gdzie będziesz mógł sobie przeczytać właśnie, co ten człowiek, który jest dzisiaj najbogatszym człowiekiem na świecie, pisał do ludzi po to, żeby ta firma się rozrastała. Popatrzcie, jakie to jest bardzo proste. To nie jest jakaś znowu wiedza tajemna. Wchodzisz sobie w internet, a skoro mnie oglądasz, to znaczy, że masz do niego dostęp. Tylko zamiast skupiać się na tym właśnie, jak dbać o swoje finanse, jak być inteligentnym finansowo, emocjonalne, no to oglądasz jakieś głupoty na YouTubie, jakieś kotki, pieski, no to nie dziw się, że twoje życie w ten sposób wygląda. Więc szukaj odpowiedniej wiedzy. Kolejny punkt na naszej liście to przekonania. Odpowiednie przekonania właśnie na temat finansów, na to, jak to funkcjonuje. Bo popatrzcie, jeżeli na przykład znowu zarabiasz dzisiaj mało, chciałbyś zarabiać więcej, ale po pierwsze w twojej głowie są takie przekonania, że na pieniądze to trzeba ciężko zarabiać, duże pieniądze to pewnie trzeba kombinować i tylko ukraść, że trzeba ciężko harować, a i tak państwo później połowę weźmie. No to popatrzcie, jeżeli założę się, że większość ludzi chce być w jakiś sposób niezależnym finansowo, nawet jeżeli się do tego nie przyznają, i teraz chcą być niezależni finansowo, chcą zarabiać więcej, chcą nie mieć problemów finansowych, że jak pójdą do sklepu, żeby nie musieli, wiesz, wybierać między serkiem za 5 zł a serkiem za 7 zł, tylko kupili to, co chcieli. Zgadza się? Chciałbyś mieć taką sytuację? Pewnie. A z drugiej strony myślisz sobie właśnie, że pieniądze są złe, trzeba na nie chorować, że to tylko zło, robią dużo zła na świecie, przez nie są wojny, ludzie kradną, mordują się. No to wiesz, jeżeli właśnie sam masz takie przekonania, to sam się będziesz sabotował. Ty nie będziesz chciał właśnie dążyć do tych większych zarobków, no bo jakby Z automatu będziesz o tym myślał, że pieniądze są złe, więc twoja podświadomość, cały ty będzie stwarzał takie zdarzenia w twoim życiu, takie sytuacje, żeby ci właśnie pokazać, że pieniądze są złe, że cię ciężko harować i tak dalej, i tak dalej. Więc zobacz, że przekonania będą grały tutaj ważną rolę. I druga sprawa właśnie, czy ty myślisz, że pieniądze to tylko, wiesz, w dużych biznesach to robi się, wiesz, jakieś krzywe interesy, że wszyscy kradną, no to będzie ci ciężko, bo jeżeli ty właśnie przeczytasz taką, na przykład jak w poprzednim punkcie mówiłem o firmie, która na przykład ma 200 milionów przychodów, to sobie pomyślisz, kurczę, ci to musieli nakraść, nie? No kurczę, jeżeli będziesz miał takie podejście, no to nigdy nie wyjdziesz z tego takiego biednego myślenia, że to ja to nic nie mogę, jestem ofiarą mojego losu, ja nie mogę zarabiać większych pieniędzy, no bo się nie da. No ale skoro inni ludzie to robią, to znaczy, że się da. Tylko musisz pomyśleć, czy ja czasem nie myślę właśnie źle o swoich pieniądzach. Kolejny ósmy punkt na naszej liście to gry i symulacje. Popatrzcie, ty nie musisz dzisiaj od razu ryzykować jakimiś swoimi pieniędzmi, oszczędnościami, tylko możesz kupić sobie jakąś symulację biznesu. Są różnego rodzaju gry na komputer, planszowe, które właśnie nauczą Cię oszczędzać, inwestować w nieruchomości, w biznes, jak go prowadzić, zobaczyć, zasymulować, czy ja tak umiem, czy ja tak potrafię, czy ja to wszystko ogarnę. Możesz sobie na przykład jakieś symulacje grania na giełdzie zobaczyć, czy ja faktycznie, czy ja to umiem robić. Tylko znowu tutaj, jeżeli wejdziesz później w ten realny świat, no to dochodzą do tego emocje. Ale właśnie, znowu, żeby nie być emocjonalnym, nie podchodzić emocjonalnie do tych moich zainwestowanych pieniędzy, no to ja wcześniej mogę się właśnie nauczyć, na przykład na jakimś symulatorze, czy mi to zagra, czy mi się to opłaca, jak to postąpię, jeżeli ja tak zrobię, to jaka będzie tego decyzja. Mogę się wcześniej do tego dowiedzieć. Ja pamiętam zawsze, jak byłem młodszy, nawet do dzisiaj lubię grać w gry strategiczne, czysto strategiczne. Dzięki temu właśnie ze swoimi klientami potrafię strategicznie opracować plan działania, co po kolei zrobić, jak zadziałać. Inne myślenie, logiczne, bardziej przejrzyste. I tutaj, popatrzcie, bardzo lubiłem na przykład gry, gdzie buduje się miasto, ale to naprawdę była realistyczna gra, gdzie trzeba było zobaczyć, jakie są wydatki, importować, eksportować, rozbudowywać miasto, obywatele niezadowoleni, a tu podatki trzeba było obniżyć czy podwyższyć, bo jak za bardzo obniżyłem, no to miasto bankrutowało, jak w drugą stronę, to znowu obywatele nie byli jakoś przychylni do tych zmian. Więc zobacz, że samo granie nawet nauczyło mnie pewnych rzeczy, że łatwiej jest mi dzisiaj właśnie podejmować te decyzje, także szukaj właśnie takich rozwiązań, które pomogą Ci lepiej zadbać o swoje finanse.
I dziewiąty punkt na naszej liście, Twoje otoczenie. Popatrzcie, dzisiaj tak naprawdę możesz pójść na różnego rodzaju spotkania networkingowe, jakieś biznesowe, zobaczyć właśnie, poznać tych ludzi, jak oni funkcjonują, jak oni myślą. No bo znowu, jeżeli jesteś w swoim otoczeniu zamknięty i cały czas się poruszasz, tylko wiesz, dom, praca, znajomi, którzy właśnie nie mają być może jakichś ambitnych planów na życie, nie zarabiają zbyt dużo, a chciałbyś coś zrobić, ale widzisz, kurczę, ale w moim otoczeniu tego się nie da, no to pewnie się tak nie da. Ale wchodzisz na takie właśnie spotkanie biznesowe i poznajesz tam 20, 30, 50 przedsiębiorców, którzy właśnie zarabiają po setki, tysięcy, miliony złotych i mówisz, kurczę, to jednak się da. I tutaj będę mógł zobaczyć właśnie, jak ci ludzie funkcjonują, jak oni myślą. Być może ktoś zaprosi mnie na kolację, będę mógł z nim spędzić czas jeden na jeden. Dowiem się, co ja muszę zmienić w swoim życiu, żeby mi to zaczęło wychodzić. Co ja muszę zrobić. Bo tutaj tak dla Ciebie, krótko mówiąc, jeżeli dzisiaj zastanawiasz się właśnie, że być może chciałbyś jakiś mały biznes, jakąś swoją firmę założyć, to pamiętaj o tym, że prowadzenie firmy to jest taki, można powiedzieć, biznes rozwiązywania problemów innych ludzi. I tutaj po prostu znajdź jakąś rzecz, dzięki której pomożesz komuś rozwiązać jakiś problem, nieważne w jakim temacie. I znajdź później osoby, które Ci za to zapłacą i w ten sposób masz gotową firmę. Tylko znowu tutaj nie musisz też wymyślać drugiego Facebooka, Amazona czy czegokolwiek innego. Możesz też znowu skopiować, skorzystać z wiedzy, tylko zrobić coś właśnie więcej, wnieść więcej wartości, bo zrobisz to bardzo podobnie jak ktoś inny, skopiujesz to, ale dodasz tam więcej wartości, bo dodasz jakieś inne doświadczenie, ulepszysz ten biznes, że będzie jeszcze lepszy, być może jakaś lepsza obsługa, bo w tamtej firmie się nie sprawdzała. Więc tutaj masz inne pole właśnie do popisu. Dlatego musisz myśleć inaczej, bardziej otwarcie i w tym Ci pomogą właśnie inni ludzie, żeby zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje. Okej, to wszystko ode mnie na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się taka tematyka, te filmy, zostaw lajka, wbij subskrypcję, żeby tutaj YouTube podpowiadał Ci właśnie, że pojawi się kolejny taki wartościowy film na tym kanale. I tutaj, jeżeli też potrzebujesz właśnie takiej pomocy, zacznij, pod spodem masz link do mojego darmowego treningu finansowego, gdzie po kolei, krok po kroku pokazuję Ci, co musisz właśnie ogarnąć, jakie umiejętności zdobyć, jak sobie poukładać finanse, żeby właśnie one nie sprawiały jakichś trudności w Twoim życiu. Bo wszystko to są po prostu umiejętności, które trzeba sobie poukładać, wiedzieć, zbudować plan, mieć jakieś strategie, pomysł na siebie i wtedy to zaczyna dobrze funkcjonować.
Jeżeli jeszcze dopisałbyś jakiś temat, podziel się w komentarzu, co byś jeszcze uwzględnił, ewentualnie czy Ci się coś nie podoba, weźmy, podyskutujmy właśnie, co ewentualnie byś zmienił, co dodał, co w ogóle myślisz o tego typu filmach. Bardzo zależy mi na tym, żebyś się podzielił właśnie też swoją opinią, co myślisz właśnie na temat tego, w jaki sposób ja przekazuję wiedzę. Także widzimy się następnym razem. Miej dzisiaj wspaniały dzień. Trzymaj się, cześć!